Co to za brudna koszula?
Bo ja się w niej kładłem dzisiaj na ziemi i najlepsze było to, że słuchajcie, to jest w ogóle wypas, nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Wychodzę do zapowiedzi Mariolki i nie miałem jej przygotowanej, a wiedziałem, że on się długo przebiera. Ale wcześniej w skeczu dostałem strzał i musiałem się tam wywrócić i umazałem się cały w te konfetti, tak? W ten brokat. I ja wychodzę i ja normalnie, słuchajcie, mam wzięcie jak normalnie gwiazda pierwszoligowa. Ja wychodzę, nic nie mówię.
Błyszczałeś!
I normalnie błyszczę i wszyscy się śmieją. I to było, to mi rzeczywiście uratowało tyłek, nie? Ale chciałem powiedzieć, że było dużo biegania. Ten nagranie w ogóle jakieś trwało chyba z 3 godziny, jak nie więcej.
2,5 do 3, do 5 nawet czasami.
O tyle, o ile te stare skecze nam poszły gładko, no bo wiadomo, jak gramy, no to już, wiesz, no to już te nowe to była taka lekka spinka była, no.
Od 5 lat.
Ja na przykład wychodziłem do skeczu z telefonem i miałem grać w chińskiej restauracji. To był... Ja nie wychodzę, ja nie wiem, gdzie ja wychodzę, do jakiego skeczu i w ogóle o co chodzi, nie? I się pomyliłem, a potem słyszę, ja myślałem, że tak miało być. Że nie było widać, nie? I rzeczywiście było nam trochę ciężko to zagrać, dlatego że to był tak naprawdę drugi wykon. Pierwszy był na Ryjku, no a teraz zresztą całkiem niedawno.
Całkiem niedawno.
A na Ryjku było fantastycznie. Ja myślę, że dzisiaj takie duże oklaski należą się kolegu Igoru, ponieważ on musiał sobie niestety przypomnieć wszystkie mariolki, które tam...
No tak.
I rzeczywiście było tak, że przy tam trzeciej mariolce otworzył laptop i mówi, jakby co to mi podpowiadaj, jakby to podpowiadaj, podrzucaj mi coś tam.
A z jakiej strony korzystałeś, przypominając sobie teksty, Igor? Powiedz, no. <laughs>
Tak, na Tworzymy Historię też sobie wszedłem tam zobaczyć.
Co to znaczy też?
No też,
Jeszcze raz to nagramy.
bo w laptopie mam teksty, ale też kilka rzeczy dorzucam czasem i właśnie tych rzeczy nie miałem zapisać. Miałem tak zwaną surówkę sketchu, a chciałem te wersje właśnie takie okraszone, takie z luzem.
Michał, a nie jest ci przykro, że nie grałeś na DVD? No powiedz. Wyżal się.
No nie, znaczy ja tam jakby spinałem poza sceną wszystko, nie? Ja tam byłem, jestem dobrym duchem tego DVD. Bardzo kibicowałem chłopakom i się cieszę, że powstało to DVD. No, znaczy, no, czy mi jest przykro? No zawsze będzie ten brak, będzie widać, że tam brak troszeczkę profesjonalizmu jest na tym DVD.
Chciałem powiedzieć, że ja się autentycznie, bo ja w ogóle się szybko wzruszam, mi to szybko idzie. Titanic to 6 razy płaczę, ale naprawdę jak się skończyło i zeszliśmy ze sceny, to ja mówię, płakał, będę płakał. Taki wzruszyłem się, że się udało. Że się nic nie wywróciło, że to takie szczęście, że my robimy ten kabaret w ogóle naprawdę. To jest najważniejsze, pieniądze się nie liczą.
A ja wam muszę powiedzieć, że Robert zaprosił wszystkich na pierogi i rosół. I kiedy to będzie rozliczone?
Tak, w ogóle tak. Z rosołem to tak trochę ściemniałem, bo, ale na przykład pierogi, moja babcia świetnie lepi pierogi, słuchajcie. I to ona w ogóle, ja nie wiem, czy ona jakiejś w hurtowni gdzieś pracowała z tymi pierogami, to jest tak, że ona I 80 normalnie nalepi, nie? I gdyby ktoś...
Właśnie, 6 sekund.
I to w ogóle jest tak, ja może podam numer telefonu do babci. 068 to jest kierunkowy, 3355. Babcia Celina. Proszę tylko zadzwonić i powiedzieć, że wpadniecie na chwilę, że od Roberta.
Ale słuchajcie, naprawdę to jest tak, że publiczność to jest tak jak 12 zawodnik na boisku piłkarskim jest publiczność na stadionie. Tak tutaj mieliśmy wsparcie, rewelację. Dzięki serdeczne wszystkim, którzy byli.
Czyli publiczność była tak fantastyczna, że nawet pierogami byście ją obdarowali, tak?
Tak, ale to jest coś takiego rzeczywiście, że jak już wyszliśmy na koniec, to chciałem wszystkich po kolei uściskać, tylko że już czasu nie było, bo to już było po 23, nie? I trochę ten, wiadomo jak to jest po występie, ale tak byłem fajny. Pojawiło się kilka takich znajomych twarzy, które zawsze jak widzę na przykład Igora brata, widzę, mówię, Jezu, znowu on i znowu się nie będzie śmiał. <laughs>
No właśnie, tak ściągasz rodzinę na występy?
No, wsparcie, no wiesz, jak to jest, no.
A śmieje się jeszcze, że tak mówię, o, znowu to mój bracie wydurniak, głupka się robi.
Uśmiecha się, uśmiecha się, no tak, no wiesz, później ma takie celne uwagi, wiesz, w sensie, że widział, wiesz, 300 razy skecz, no to już widzi, co tam dodaliśmy, co wycięliśmy, co zmieniliśmy.
Ale Grzesiek, Grzesiek, bo o nim mowa, jak on siedzi, jaki on jest dumny z brata, że on wychodzi, zna tyle na pamięć. Ale ty widziałem, ty też się śmiałeś, podobało ci się.
Innych. Kurczę, tak chciałam, wiecie, wam pokazać, że starocie i nie mogłam normalnie się nie śmiać, nie mogłam.
Śmiałaś się.
No to słuchajcie, opowiedzcie, tak wiecie, jakby ktoś miał wątpliwości. Kupić tą ich płytę, czy ich nie kupować, to dlaczego? Warto, czy nie warto? Czemu warto?
Wiesz co, ja uważam, że oczywiście warto, bo inaczej byśmy tego nie nagrywali. No to jest... Generalnie nagraliśmy to DVD dlatego, żeby podsumować pewien etap i to, nie wiem czy to się... Nie chodzi o to, że ona się tam sprzeda w iluś tam nakładach. Bardziej nam zależy na tym, że będziemy mieli to w jakimś swoim archiwum i kiedyś, jak już będę po 70, będę wnusiu, chodź do dziadka! Zobacz, dziadek już tu kiedyś nagrywał. Mam tu coś takiego, dziadku, zobacz, obejrzyj. Ten gruby to Mariolka, a ten przystojny obok to dziadziuś. To dziadziuś. Może tak być, no to jest jakiś taki fajny dla nas prezent i to chyba będzie jakoś taki prezent pod choinkę. Ja w każdym razie się cieszę, bo w tym roku mam prezenty z głowy. Wszystkim będę wręczał te płyty.
Czyli to bardziej dla siebie niż dla fanów?
Tak, to w ogóle ta płyta, jeśli was to interesuje, ona się ukaże nakładem Agory. Będzie to można dostać w dużej mierze chyba w kioskach, tak, prawda?
Tak. W kioskach i często to będzie można znaleźć pod choinką na przykład. To jest taki myk. A ja się będę niedługo budował, to będę płytek potrzebował. <laughs> To, prawda?
Czy dla fanów, tak, dla fanów, dla siebie i dla fanów, no, naprawdę.
No to powiedzcie im, dlaczego warto ją mieć u siebie na półce.
Warto, jeśli podobały wam się nasze pierwsze skecze, właśnie zarejestrowaliśmy je, o, widzicie, jak go straciłem? Zarejestrowaliśmy na tym DVD, jest fajna energia, jest kilka warto rzeczy dodanych. No tancerze na początku, o, powiedziałem.
Świetnie tańczyliście, naprawdę, chłopcy, no.
Tancerze, my tancerze, tam jest taniec, który po prostu uczyliśmy bardzo długo, pewien układ choreograficzny, zawodowy, Agurola, pan Agurola nas uczył. Warto to zobaczyć, chociażby dlatego kupić to DVD.
Ja generalnie uwielbiam, ja polecam skecz Oko.
Po prostu inspektor Oko mnie rozwala. Taką postać zbudował tam Robert, że znaczy w zasadzie jedyny <laughs> chichrałem tam tutaj na próbach, ale uwielbiam ten skecz. On chyba raz tylko był w telewizji, więc dla niektórych może być takim nowum. To polecam chociażby ze względu na właśnie inspektora Oko.
Rafał, a twoim zdaniem co będzie takiego najbardziej szałowego na tej płycie, taką, wiesz, główną jej częścią?
Ja.
Widzicie, wszystko, wszystko jasne.
Po niemiecku to wy nagrali nasze DVD, ale jak zobaczyłem twoją kamerę, to... Nie.
Ale ma dobre światła, nie wiem, czy widziałeś.
Tym optymistycznym akcentem <laughs> zakończmy, zaprośmy wszystkich do kupowania płyty DVD, bo naprawdę jest czad.
Wchodźcie na tą stronę tam o tych kabaretach.
Bardzo dziękujemy całej
Klikajcie we wszystkie ikonki.
publiczności, że byliście. Jak się płyta ukaże, skuście się. To jedyne 85 zł, naprawdę to nie jest dużo. To nie jest dużo, warto się skusić.
Plus 2.
Zapraszamy do kiosków i innych miejsc, gdzie to będzie dostępne. Kto to jest pani Jadzia?
Jadwiga.
Nie interesuj się.
<laughs> Ja tu zadaję pytania, tak?
Przyjaciółka kabaretu.
Ja tu zadaję pytania. Ja tu jestem od zadawania pytań.
Było, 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 było.
Było, było.
Pozdrawiamy zresztą kabaret Dno, oni zawsze jak podjeżdżają na występ to 4 tiry, w ogóle to jest masakra.
Pozdrawiamy babcię.
Pozdrawiamy.
Pozdrów go od razu.
Grzegorz, pozdrawiam bardzo serdecznie, jesteś...
Że nam wszystkie stroje będziecie musieli robić, bo tam już całą scenę zdemontowali i nie wiem, czy z naszych stroi coś w ogóle zostało, bo one leżą pod sceną. A tam już cała scena jest rozebrana.
Zostaną, zostaną. Ale fajnie było, naprawdę.
Świetnie było.